Znaczenie udziału dzieci w sporcie i rekreacji. Jest bardzo ważne, aby moje dziecko uczestniczyło w zajęciach sportowych lub rekreacyjnych. Sport ma wiele zastosowań dla dzieci. Ruch to tylko jeden z wielu aspektów. Biorąc udział w sporcie, zwiększa się aktywność dziecka w społeczeństwie. W ten sposób dziecko nawiązuje relacje, zwiększa swoje zdolności motoryczne i uczy się pracy z innymi. Sport może być ważnym narzędziem w rozwoju dziecka we wszystkich dziedzinach życia społecznych, psychicznych czy fizycznych. Sport jest świetnym sposobem na zmniejszenie stresu i rozładowanie emocji. Ponadto dzięki aktywności fizycznej nasze ogólne samopoczucie często wzrasta. Zajęcia rekreacyjne aktywują umiejętności społeczne dzieci oraz są skarbnicą wiedzy. Podobnie jak podczas nauki gry na nowym instrumencie zwiększa się wrażliwość dzieci do detali, a dołączenie do grupy harcerskiej czy ich środowiska i pracy w grupie. Środowisko społeczne w sporcie i rekreacji pozwala dzieciom na zawieranie przyjaźni. Ułatwia to dzieciom lepsze poznanie otoczenia i poszukanie własnych zainteresowań. Uczestnictwo w sporcie lub rekreacji stanowi zatem dobrą podstawę na przyszłość i zwiększa aktywność dziecka w społeczności.